A jeśli twój ogródek wygląda jak Puszcza Kampinoska, możesz znaleźć patyczaka ukrytego na widoku. Patyczaki to najlepsi mistrzowie wchowanego w całym królestwie zwierząt. Wyglądają zupełnie jak gałązki. Uda ci się go wypatrzeć? Te sprytne stworzonka potrafią stać nieruchomo godzinami, żeby nikt ich nie zauważył. A wiecie co? Niektóre potrafią nawet zmieniać kolory, żeby wtopić się w otoczenie. Zupełnie jak kameleon, tylko po polsku. Patyczaki żyją w ciepłych miejscach, gdzie jest dużo roślin. A wiecie co jeszcze? Niektóre patyczaki potrafią odrosnąć utracone nogi. Prawdziwy superbohater. Więc następnym razem, gdy będziecie na spacerze w Łazienkach, rozglądajcie się za tymi patyczakowymi owadami. Kto wie, może znajdziecie jednego odpoczywającego na gałęzi drzewa. Bądźcie ciekawi świata, mali odkrywcy.